dwieście dwadzieścia filmów, sto pięćdziesiąt zagranicznych, siedemdziesiąt polskich, trzydzieści premier i ponad dwadzieścia dyskusji. Tak w liczbach rysuje się pierwsza odsłona festiwalu.
To, że festiwal stał się europejski i z nazwy, i z charakteru, to jest tylko nazwanie faktów po imieniu, bo tak, tak w tej chwili już się czujemy i tak tylko ma sens myślenie o filmie i produkowanie filmów.
Po raz pierwszy widziałyśmy nasz film na dużym ekranie i to jest zupełnie inne doświadczenie niż oglądanie filmu w sali montażowej. Także bardzo się cieszymy, że możemy tutaj być.
Sytuacje były przeróżne i też trzeba było zastanowić się, co, co tak naprawdę z tym zrobić.
Zbliżamy się do czasów, kiedy wszystko ze wszystkim zacznie się łączyć. Będziemy to zresztą pokazywali w czasie takiego przeglądu Przekraczanie granic w trakcie festiwalu i będziemy pokazywali, jak film wypływa poza granice dotychczas określone dla nie tylko filmu dokumentalnego, ale dla filmu w ogóle.
Od, od wielu już lat staramy się pokazywać klasykę polskiego dokumentu.
Czy rzeczywiście Munk to jest ta, to zasłużone miano, które on posiada, twórcy polskiej szkoły filmowej?
Te dokumenty Munka, zresztą jak wiele ówczesnych filmów dobrze zrobionych, są doskonałym dokumentem epoki.
Andrzej Munk na pewno też należy do, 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 do takich kanonicznych postaci.
Od y, jakiegoś czasu na Akademii Sztuki w Szczecinie działa pracownia filmu eksperymentalnego i co tu dużo, jakby nie będę ukrywał, że te filmy, które Państwo dzisiaj zobaczycie, to są filmy, które powstały w pracowni filmu eksperymentalnego, więc tak naprawdę chodzi trochę o to, by te produkcje eksplorowały przestrzeń pomiędzy filmem, sztuką.
Sztuka przyszłości to będzie połączenie filmu, gry komputerowej, e, trójwymiarowości, interaktywności i e, internetu dostępnego wszędzie. Dopiero jak wszystkie te elementy się połączą, to będziemy mogli myśleć o stworzeniu nowej sztuki, która będzie z charakteru, będzie zawierała wszystkie elementy wszystkich tych, które się połączą, ale będzie w swoim charakterze zupełnie nowym doświadczeniem, ponieważ będzie tak jak internet ofero- w tej chwili oferowała swoim uczestnikom, a nie widzom. Koniec z biernym oglądaniem, będzie aktywne oglądanie, a właściwie aktywne uczestniczenie. Będzie oferowała nieograniczoną liczbę wariantów każdej sytuacji. I to jest moim zdaniem przyszłość kina, które będzie tylko częścią wielkiego projektu kulturowego i festiwal to y, nazywa po imieniu i, i zdąża w tym kierunku, dlatego bardzo się z tego cieszę.